Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dziś, tak jak widzicie, będziemy mieli do czynienia z czymś innym. Nie będą to popy, nie będzie to żadna kolekcjonerka, będzie to po prostu figurka tak zwanej akcji, czyli ruchoma figurka jak najbardziej zbliżona do rzeczywistego wyglądu. W skali 1 do 6, czyli taka około 30 cm. I przed nami taki piękny oto nurek Navy Seal, czyli tak potocznie zwany Foką. Figurkę udało mi się kupić gdzieś tam okazyjnie, taką po przejściach, bo jest to dość stara figurka, będzie miała prawie 10 lat, więc no, stało się coś tam takiego, co w większości figurek się dzieje, czyli zaczęła się uszkadzać powłoka, ubranka, ale o tym za chwilę. Dobra, tu jest kartonik, proszę bardzo, tak jak widzicie, jest to taki Underwater Demolition Team, czyli taki oddział jak gdyby zniszczeń podwodnych, o tak dosłownie tłumaczę, czy po prostu robiący boom, czy wybuchy, czy jakieś uszkodzenia, czy dywersje po stronie wroga pod wodą. Producentem jest renomowana firma Hot Toys. No, 10 lat temu jeszcze te figurki nie były aż tak dopracowane jak teraz są, ale jak dla mnie jest to bardzo przyzwoita figurka. Takie pudełko otwierane na rzeptu. Z tyłu mamy trochę przykładów, jak ten wojak może wyglądać, ile ma wyposażenia. Pod względem wyposażenia jest to bardzo obficie wyposażona figurka, co postaram Wam się pokazać za chwilkę. Dobra, zabiorę już ten kartonik gdzieś tutaj na bok i wjadę z figurką. Uwaga, ona jest tak dość mocno obwieszona sprzętem. Proszę, może takie kilka ujęć z różnych stron. O. Trochę tutaj jest takiej mojej własnej inwencji twórczej. Musiałem ratować tutaj co się da. Przede wszystkim ta figurka straciła takie pokrycie gumowane. Ona miała tutaj na całym tym kombinezonie taki jak nurek powinien mieć ten piankowy kombinezon, to było takie gumowane i ta guma z czasem zaczęła się po prostu parcić, lepić. Trzeba było go całego rozebrać i wykąpać w wodzie z mydełkiem, w takiej ciepłej, żeby to zeszło, bo bardzo brudziło przede wszystkim też i no nie wyglądało to estetycznie, a teraz no ten nurek i tak wygląda dość przyzwoicie. Dobra, ja może mu zdejmę dwie rzeczy, które są najłatwiejsze do zdjęcia i przy okazji pokażę Wam. To jest jego karabin. Mogłem sobie uszykować jakieś tło, albo po prostu na chwilę go odsunę. To jest jego karabin, bardzo ładnie. MP4 chyba tutaj z ruchomą kolbą, z taśmą, z taką optyką już założoną, ładnie, ładnie wykonaną jak na tamte czasy, bo nie ma tutaj namalowanej tego szkła, tylko wygląda, jakby rzeczywiście tam było szkło. No nie jest to na wylot, ale jest to fajnie zrobione. Pod spodem zamontowana latarka. No, fajny, ładny, ładny karabinek. Wyjmowana też z tego, co... O, wyjmowany magazynek to ze standardem takim już, że widać tam naboje. Tutaj ma też jakiś opis. O, nie wiem, czy będzie to widać tutaj nad magazynkiem. Fajnie oklejony taką taśmą. Także bardzo przyzwoicie, bardzo przyzwoicie wykonany. Nie jest to oczywiście metal, tylko plastik, ale bardzo ładnie, ładnie wykonany ten karabin. Teraz druga rzecz, którą ma założoną na sobie, tutaj gdzieś coś trochę mi się nie udało, więc jest założona na takim pasku. Jest to zestaw do chyba oddychania, chociaż no taki, z takimi rurami, z ustnikiem tutaj gdzieś do założenia, z taką gumową taśmą za plecy. Pod spodem mamy butlę. Ładnie to wszystko wygląda. Tu też czymś oklejone, tak jakby, nie wiem, żeby się nie obdrapało. Może jakiś specjalista od tego sprzętu gdzieś tu się wypowie. I teraz tutaj takie ciekawostki jak z tyłu, zobaczcie, jest taki może chyba zbiornik na powietrze, nie wiem, czy takie coś, a pod spodem mamy tutaj nawet rurki, wszystko jest naprawdę wykonane jak prawdziwe. Te rurki są z jednego do drugiego zbiorniczka. Jest tutaj wszystko ładnie rozprowadzone. No jestem naprawdę zaskoczony. Tutaj mamy też jakiś zegar.
No ta butla jest z fajnym opisem, także tutaj też z boku jakaś plakietka, naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie jest to wykonane. No trochę te rurki mogły być bardziej miękkie, ale to chyba też z tamtych czasów. Dobra, to sobie żeśmy zdjęli i teraz ten nurek jest trochę bardziej widoczny, chociaż tego sprzętu i tak jest bardzo, bardzo dużo. Zacznę może tutaj od dołu. Tu mamy fajny nóż z pochwą, który tutaj jest zamocowany. Nie będę chyba tego wyjmował, bo to jest naprawdę walka z tym. Tutaj dwa obciążniki takie mu założyłem. Dodatkowe plastikowa kabura i pistolet na sprężynce, żeby go się nie pozbył przypadkowo. Sprawdzamy, czy magazynek jest wyciągany. Nie, nie jest wyciągany, ale tutaj suwadło jest ruchome, także można odciągnąć do tyłu. O proszę, nie suwadło, tylko tą część nad lufą. Kabura jest plastikowa, także też super zrobiona. Tutaj mamy radio na ramieniu. To radio też ma odłączany ten akumulator pod spodem. To są dwie osobne części na takie małe z boku zapinki, także jestem mocno w szoku. Tu wisi mu taki czerwony sznurek od chyba tej nadmuchiwanej awaryjnie kamizelki, którą ma pod spodem. Oczywiście tu z tyłu też kilka różnych takich pojemniczków, takich mini plecaczków na jakiś sprzęt. Dobra, pod spodem jest tam jeszcze jakiś taki pas. Tu z przodu jest też kilka tych toreb na magazynki i akcesoria. Tutaj mamy taki mały kompasik, tu jest radio, które jest z boku i łączy się z tym radiem na ramieniu. Tu pod spodem są dwie takie też mini butle. Nie wiem, czy będzie je widać. No naprawdę i ta kamizelka u góry też jest z takiego materiału, jakby prawdziwe było taka do nadmuchania, także super to się prezentuje. Tak jak mówię, tu dwie są jeszcze takie małe butle pionowo założone. Tutaj mamy też kilka tych różnych pojemniczków. Tu przed nim, tu jest też taka trochę zrobiona, jest to taki zestaw, który pozwala mu się orientować chyba w terenie. Jest tu zegarek, jest tu jakiś tam zegar, wskaźnik I jest także taki duży kompas, także jak płynąc to przed sobą pewnie trzyma w dłoniach i może sobie tam znaleźć drogę. Tu z boku następne pojemniki i dwie fajne gumowe płetwy, które spokojnie możemy założyć mu na te buty. One też są gumowe, takie nie gumowe, tylko takie no trochę takie podgumowane, wyglądające jak guma, także to też jest naprawdę fajnie zrobione. Tu mamy zegarek zapinany na ręce w dwie takie plastikowe rękawice. W komplecie są jeszcze dwie materiałowe, wymienne dłonie w rękawicach, takich z miękkimi palcami, już nie wyciągłem tego. Tutaj mamy także drugi zestaw oddechowy, o, tutaj na takiej i na głowie ma założone okulary i cały zestaw taki do rozmawiania. Ja z powrotem spróbuję mu to tak założyć, żeby to mniej więcej wyglądało tak, jak powinno, czyli gdzieś przed sobą ma ten zestaw do oddychania. I tutaj zróbmy mu tak, że o, gdzieś ten karabin będzie w dłoni. O, postaram się go jakoś tutaj tak trochę bardziej wypozować. Już tutaj coś próbujemy z nim zadziałać, żeby był bardziej taki wypozowany. O, czy w ten sposób gdzieś z tym karabinkiem tak na bok, czy trochę na razie w dół. I tak prezentuje się nasz Stefan Nurek, jak ja to na niego mówię. On pójdzie do kolekcji Sebastiana. Ja troszkę przegapiłem, bo kupowałem już mu żołnierzy w skali 1:6 i chyba nie zrobiłem żadnego filmiku z nimi. Także jeżeli będę miał taką okazję, to spróbuję Wam to nagrać, a ten będzie, można powiedzieć, tu pierwszym filmikiem z takiej tej osobnego działu 1.6. Dobra, mam nadzieję, że wojak Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do oglądania innych filmów. Może znajdziecie coś ciekawego na moim kanale. Trochę o popach, trochę o kolekcjonerkach, trochę o różnych albumach, o filmach, no i o figurkach ze świata World War Robot. Także jeszcze raz zapraszam i do następnego. Hej!